Nadal partner nas złapał, my przekładamy nogę i robimy pad, ale do tyłu. Mniej przyjemna wersja. Jest to samo. Partner złapał z góry. Pierwszy motyw, odepchnąć się, przekładam nogę i idę do tyłu. Rękę ściągam, mocno kręcę w bok.
Sorry.
I to jest odepchnąć, przekładam nogę i teraz bardzo ważne, zabieram rękę i nie lecę na baniak, tylko skręcam. Musiałem być delikatny. Kręcę. Prób. Idziemy do domu. Wkładam nogę i jakbyśmy chcieli zrobić pad w tył. To jeszcze raz sobie rzucę. Ciach. Ci sprawniejsi mogą starać się włożyć tyłek, ale to już trzeba być bardzo sprawnym. Próbuję.
Faktycznie ja.